Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy kochani drapeczkę Mega Pensję, którą na moim konkursie wygrał Stan Pa. Wybrał sobie Mega Pensję z numerem dwunastym. Nie powiem, nie było łatwo, ale udało się. Niulowa dwunastka. Ja sobie wzięłam super linię z numerem czterdziestym piątym i mam krzyżóweczkę z numerem dwudziestym siódmym. Także tak coś do podrapania. No to co? Jeszcze raz Ci gratuluję. Sprawdzamy tutaj sobie w tej drapeczce, czy coś upolowałeś, czy warto było brać niulową dwunastkę. No dobrze. Trzymaj mocno kciuki. Jeśli tutaj coś wpadnie, oby, oby coś wpadło, to wtedy daj mi znać, co robimy dalej. Ok, no to drapiemy, drapiemy i sprawdzamy. Pierwsza liczba to osiem, druga liczba to dziewięć, o, jedna po drugiej. Kolejna to osiemnaście, piąteczka, no niskie liczby. I na koniec mamy trzydzieści jeden. I takich liczb szukamy, albo pensja dwa razy napis. No i co? Zaczynamy. czterdzieści osiem, mamy zero, zero cztery, no mamy oboczek. Dalej dwadzieścia cztery, piętnaście, mamy osiemnaście, zero, zero, oj, następny oboczek, sześć. Dalej trzydzieści osiem, dwadzieścia dziewięć, nie mamy takiej. Jest zero i jest wygrana. No super, zobacz, masz wygraną. Dalej czterdzieści cztery, czyli niulowa dwunastka jest szczęśliwa. Mega pensja. Mamy zero i siedem, no obok. Kolejna to trzydzieści cztery, dwadzieścia siedem nie ma, czterdzieści sześć nie ma, dwadzieścia pięć i ostatni rząd mamy zero, zero i trójka, niestety. dwadzieścia dwa, dziewiętnaście obok, trzydzieści pięć. Nie mamy. I ostatnia jedenaście. No dobra, co mamy pod ósemką? To jest Twoja wygrana. Mamy dziesięć złotych. No i super. Mamy dyszkę, także wygrałeś dziesięć złotych. Daj mi znać, co robimy dalej. Gratuluję Ci. No bardzo fajnie. Zobaczymy jeszcze kontrolne, ale powinny być C C. Mamy C i C. Zgadza się, dobra, więc dyszka jest, wygraną masz. A ja sobie zdrapię, kochani, super linię i krzyżóweczkę. Fajnie, cieszę się. I teraz tak, my szukamy monety. Mam monetę. Jest tutaj. Kolejna, fajnie, monety są wszystkie, wszystkie. Kolejny symbol to czapeczka. Mamy czapeczkę i mamy czapeczkę. Dobra. Dalej mamy biedronkę. Biedronka jest. Tu mamy biedroneczki. I mamy biedronkę tu. Jest na dole jeszcze, widzicie? Pięknie. Dobra, kolejny symbol to korona. Koronę mamy, korony nie ma. Dalej rolki. Rolek nie ma. Dalej piłka. Piłeczka jest. I tu mamy piłkę. Ok. Słoń. Nie ma słonia. No to teraz diament. Diament mamy. I mamy na dole. Kolejny symbol to dzwonek. Mamy dzwonek, mamy dzwonek. Tu jest. I na dole mamy dzwonek. Kolejny symbol. Gwiazda. Gwiazda jest.
Mamy gwiazdeczkę. I mamy kolejną. I jest gwiazda. Fajnie, tych gwiazdek troszkę nam tu wpadło. Kolejny symbol to klapki. I ja mam linię, kochani. Zobaczcie, mam linię. Fajnie, czyli też mam wygraną. Dobrze, dalej szukamy klapki. I są kolejne. Dobra, co dalej? Księżyc. Tu nie ma, tu nie ma. Tu mamy księżyc. Dobrze, dalej. Sakwa. Sakwa jest. Jedna. Teraz lody. Lody, lody, mamy lody. Dalej. Parasol. Parasol widziałam, jest parasol. Tu mamy też. I tu. Dobrze. Sobie trochę wyczyszczę tą drapkę. Kolejny symbol to tęcza. Ale tęczy nie ma, kochani. Nie ma tęczy, szkoda. Co teraz? Motylek. Motylek mamy. Tu mamy kolejny. Czy motylek da nam jeszcze jakąś linię? Tu mamy motylek, motylka i tu mamy motylka. Potrzebna nam podkowa. Ok. Dalej mamy rower. Rowerek jest. Jeden. Dalej cytryna. Ale cytryny nie ma. Cytryny nie ma, kochani. Co teraz? Ptaszek. Ptaszków też nie ma. Popcorn. Popcorn jest. Tu mamy też. Dobrze, no i jest. Jaki ostatni symbol? Okulary. Tu nie ma, tu nie ma, tu są okulary. Tu mamy też. Ale już nam żadnej linii nie dało. Leżaka nie było. Klucza, słońca, no nie ma. Sprawdzamy. dziesięć złotych, kochani, no pięknie. Zobaczcie, Niula ma dziesięć złotych wygrane. Dobrze, no to ja jestem już ok, bo ja mam dwie zdrapki po pięć.
Także dycha już jest, mój wkład się zwrócił. Może być tylko lepiej. Dobrze, kochani, fajnie nam się tutaj ułożyła ta zdrapka, że ją widać. Obym teraz nie pogubiła literek. Literka E mamy, tu mamy E, jest kolejna. Wiecie, jak to się nagrywa przed statywem, nic nie widać. Tu mamy E, tu mamy, tu mamy też E, tu jest. Czy mamy jeszcze gdzieś E? Nie ma. Dobra. Teraz mamy tu. Tu jest. Tu mamy. Tu mamy. Tu jest. Ok. Jeszcze gdzieś? Chyba nie. Kolejna to literka T. Mamy tu. Tu mamy kolejną. Tu jest też, no te T też nam tutaj dali parę sztuk, jeszcze jest jedna. Opad. Dobra, no to tu mamy ocet. Tu, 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 tu mamy botanika. Tu mamy T. Dobra, kolejna literka to literka U. Mamy U. Fajnie. Tu mamy U. <clears throat> Tu mamy U. Tutaj też jest. Kolejna literka. To mamy literkę Y. Tutaj nie widać. Tu mamy. Jeszcze gdzieś. A tu mieliśmy U. Dobrze. Y, już nie widzę. Albo się znajdzie, prawda, kochani? Wszystko się może znaleźć. Literka C. Tu mamy cis. Jeszcze gdzieś. Pokażcie mi, bo nie widzę. No chyba nie ma. Dobra, tutaj mamy ocet. Tu mamy piec.
Tu mamy też. No to chyba tyle. Kolejna literka to literka D. Mamy. D, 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 mamy. Dobrze, D, D, D. Ja już tu nic nie widzę. Kolejna. Tu mamy dno. No mało. Mało literki D. Kolejna literka to literka A. Dobra, tych A może troszkę się nam tutaj nazbiera. Tu mamy, tu mamy opad, tu mamy osa, tu mamy, tu mamy kolejna. Dobrze, chyba to wszystkie. Tak, tutaj wszystkie. Teraz tu mamy raj, Ewa, Hala. Tu mamy A, tu mamy A, tu mamy A, tu jest. I to by było na tyle tych A. Dobrze, kolejna to literka I. Tu mamy, mamy I, mamy I, mamy I. Tu mamy też, tu mamy, ale fajnie, że nam te linie dały. Tu mamy też I, tu mamy I, tu mamy i tu jest. Dobra. Kolejna literka to X, to ją sobie zrobimy po drodze i Z. Dobrze, tu mamy zupę, tu mamy Z, tu mamy Z, X nie widzę, tu jest Z, no X chyba nie dali, albo ja nie widzę, ale znalazłam E. Dobra. Kolejna literka to B. Mamy w bonusie. Mamy tutaj. Mamy B M W.
Mamy algebrę, obora, botanika i to by było na tyle. Kolejna to literka O. Tu mamy, tu mamy, tu mamy O, tu mamy osę, opad, jeszcze gdzieś. Nie, tutaj mamy pierwsze słowo, ocet, mamy obora, rozejm, mamy hol, dno. No dobrze. I co to będzie? Jeszcze mamy parę literek. Literka J. Czy mamy J? Nie widzę tu J, a w drugiej? Tu mamy. Tu mamy też. I tu mamy, o patrzcie, trzy razy J. Kolejna to literka S. Mamy, mamy słowo. Tu mamy cis. Dobrze. Dalej szukamy S. Tu mamy S, mamy osa, drugie słowo. Tu C było chyba, tak? Tak, tu było C. Dobrze. Teraz szukamy tutaj S. Mamy tu, proszę, trzy razy S. Jeszcze gdzieś? No nie. Dobra, co dalej? No T V to nam potrzebne. Dobra, teraz mamy W. Szukamy, mamy B M W. Tu mamy W. Ciekawe, czy nam się coś utworzy. Mamy Ewa. Mamy też, tu mamy dwa na dwa na dwa mamy. Dobra. Czym nas zaskoczą? Przedostatnia literka to literka K. Już nie mamy bonusa. Tu mamy K. I to tyle. A w drugiej mamy, tu mamy K, tu mamy K, No i ostatnia to, to literka L. Czy to L nam coś tutaj da? Tu mamy L, tu mamy L, G nie było. No także tutaj nic nam nie wpadło. Tu mamy L. Tu nam H brakowało. Dwa razy nawet. Tu nam M brakowało. No także drapeczka jest pusta. W bonusie mogliśmy wygrać dwadzieścia. A kontrolne sprawdźmy sobie D i U. Także drapeczka pusta. Ale ja się nie smucę, kochani, dlatego że super linie nadrobiły. Miał mój wkład to dziesięć złotych. Mam dziesięć złotych wygrane. No i dla naszego zwycięzcy Stanpa mamy dziesięć złotych też wygrane. Kochani, w Niulowej dwunastce, takiej sobie zażyczył. Także bardzo się cieszę, gratuluję. Napisz mi, co dalej robimy, czy przelew, czy po prostu y, kupujemy następną zdrapeczkę. Ja się z Wami żegnam, kochani, do usłyszenia, buziaczki, pa!